Zapraszamy do...
A takie podkoszulki?
Podkoszulki w zależności ja, jakiej pani proponuje cenę i się będziemy dogadywać.
Ile pani da? pięć złotych.
pięć złotych.
O, a
Mamy jeszcze do zabawy, ale
Nie, to, to, to już za duża jest.
Od dwóch złotych do pięciu złotych.
Zakładam y, a gdzie to jest?
Magdalena Bednarek, Stowarzyszenie.
Działamy Razem.
Dzisiejszy cel akcji?
Zbieramy dzisiaj środki na cele charytatywne, na bezpośrednią pomoc dla ludzi ubogich, nie umiejących odnaleźć się w społeczeństwie. Także bardzo serdecznie zachęcamy do udziału w naszych wszystkich akcjach, wspomożenie i finansowe, i osobiste. A bardzo chętnie przyjmiemy dary w każdej, w każdej ilości i każdego, każdego rodzaju i również przyjmujemy bardzo chętnie banknoty Narodowego Banku Polskiego.
Duże zainteresowanie dzisiejszą akcją?
E, bardzo, bardzo dużo, bardzo dużo chętnych, bardzo dużo kupujących, bardzo dużo osób, które nic nie kupiły, a po prostu zostawiły parę złotych, czy dwa, czy pięć, czy dziesięć, czy piętnaście, mając świadomość, że te pieniądze pójdą na po prostu dobre cele i na pomoc ludziom potrzebującym.
Czy już wiecie, że zorganizujecie następną akcję na przykład?
Na pewno jest to pierwsza akcja tego typu, ale będzie to cykliczna akcja.